Sprawdzam dalej. Przy okazji trafiłam na czekoladę Jakuba Pietrenki. Przypominam, minimum cztery zapachy w danym odcinku. Przypominam, w wcześniejszym odcinku wyszło dużo więcej. Ym, Topex Delila, czy jakoś tak, nie wiem jak to się do końca tutaj wymawia. No już po nazwie, bo wiadomo, że to będzie bliźniak Deliny, Parfum de Marly. Ja to poznałam stacjonarnie gdzieś, także teraz jak powąchałam z czopka, utwierdzam się w przekonaniu, no, że ładnie wybrzmiewa, taki ładnie różowo. Ym, też się tutaj trafił taki zapach, który się nazywa Vanilla, Caramel, Macadamia, coś tam. No pachnie bardzo słodko. To już jest taki poziom słodyczy, dodatku, wszystkiego nie dla mnie. Co my tu mamy? Tu mamy akurat mainstream. Muszę tu jakiś porządek zrobić, bo próbuję cały czas coś namierzyć w ogóle. A tutaj nic już nie mogę namierzyć, będę trochę szeleścić. Asilum. Nie wiem, czy to arabskie. Coś niestety rozmazane. Gucci Flora. O, to będzie coś arabskiego. Więc, więc tak, to wygląda na arabskie Watania Nadine. Najpierw powącham z czopka. Jest specyficzne, bo jest takie dziwne. No nie jest w tym nurcie słodko, ulepnych i tak dalej, jakiś tam gourmand. Bardziej gdzieś tam ten zapach jest w korelacji, mam wrażenie, z Naomi Goodsir Nubakelite, z taką goryczą, zielenią, taką dziwnością. Dobra, zaaplikuję sobie na palec środkowy od góry. No gdzieś tam jest w tych klimatach Nubakelite. Także no, to jest jakiś budżetowy zapach. Chociaż Nubakelite ładniej. A jeszcze jest taki zapach z Retrouvé. Eee, nie pamiętam nazwy. Parisian Lights chyba. Miałam kiedyś flakon, też są bardzo zbliżone do Nubakelite, Naomi Goodsir, taniej, yy, parametry świetne, no one tylko mają identyczne, Nubakelite i właśnie te Parisian Lights Retrouvé. Swoją drogą Retrouvé jest marka arabska, ale taka, która powiedzmy niszowa arabska. Ym, Asilum. Powiem szczerze, jestem cała w perfumach, już nie wiem, co ja tam czuję. Zresztą teraz już wszystkie testy mogą być niemiarodajne, za dużo rzeczy naraz. A dziś sobie To jest wszystko w tym zapachu. Zupełnie jak bakelit. Pieprz czuję. Pieprz czuję w tym na A. A może nim psiknę, skoro pieprz i tak szybko ulatuje przeważnie. Psiknę na włosy, zaryzykuję. Asylum na włosy. Coś lekko słodkawego i głównie wiercący się w nos pieprz. Dziewięć rzeczy jeszcze wylosowałam. I zaraz tutaj coś wytypuję. Coś tu pewnie będzie z arabskich. Dziewięć rzeczy wylosowałam, ale znowu jest ten Frenetic, Delicie, Emir. Opowiadałam o nich. Pierwsze wrażenie pozytywne, na skórze najpierw trochę mniej, potem z kolei poszły w taką stronę, że znowu bardziej na tak, także to jest taki zapach, któremu się jeszcze będę na pewno przyglądać, więc ja go sobie w ogóle odłożę. Mamy tutaj różne były te zapachy arabskie z wanilią w nazwie. I tutaj na przykład jest taki zapach Vanilla Rouge. Nie wiem z jakiej marki. Najgorzej, że te nazwy czasami są takie, że potem jak człowiek sprawdza, to pokazuje kilka zapachów. No, zaraz trzeba się to wszystko zmywać, bo całościowo to już mogę być zemdlona. Vanilla Rouge. Jakby one mają taki rodzaj takiej męczącej słodyczy. Powiem tak, są samplerki plastikowe małe, są czopki plastikowe małe. One nie zauważam, żeby w ogóle wpływały na zapach. One są takie nieszczęsne piątki, których ja nie lubię, takie zakręcane, grubsze. I one wpływają na zapach i to bardzo szybko. Ja w ogóle ich unikam. I wtedy jest jakiś taki dziwny zapach. Ja coś czuję w tym Vanilla Rouge, ale one są w szkiełku, więc ten zapach ma jakąś taką dziwną nutę, nieprzyjemną. Dark Praline, chyba Neroli R dwa. Nie wiem, czy to jest coś arabskiego. Przełamię samplerek, żeby powąchać. No gdzieś tam jest w stronie takich mainstreamowych słodyczy, typu, nie wiem, Black Opium, tak dalej, takich z czymś słodszym, z czymś takim smakowitym, smakowitym.
Ale powiem szczerze, że tą smakowitość odłożę. Nawet, nawet mają, powiem szczerze. Nie, nie wypada to źle. Mam tutaj jeszcze Just Peach, ale ja nie jestem pewna, czy to jest coś arabskiego, czy to nie jest brzoskwinia. Yy... No nie, to jest coś arabskiego. Bo to jest... Przez chwilę myślałam, że właśnie, że coś wspominała koleżanka, właśnie, która mi słała te paczki o brzoskwini Kamila Bańkowskiego, ale to brzoskwiniowe lowe, to właśnie mówiłam, że znam, bo mam gdzieś dekant na półce z polskimi zapachami, kiedyś o nich opowiadałam. Więc yy, to mówiłam jej, że znam, więc tego nie dorzucałam. Więc tutaj jest brzoskwinia. Już w pierwszej chwili już trochę zwątpiłam. Ale to jest tylko inna nazwa. Just Peach, czyli to jest coś chyba z arabskich. Ładnie pachnie. Samplerka, muszę powiedzieć. Takim trochę jakiś taki brzoskwiniowy napój, ale nawet, nawet powiem szczerze, na te włosy, co ten pieprz, może dodam trochę tej brzoskwini, na włosach mi zostanie mieszanka ładna. Bo na włosy już daję takie zapachy z tego, które widzę, że nie stanowią ryzyka, bo te wszystkie słodkie, ryzykowne i w ogóle to wolę <clears throat> gdzieś tam na nadgarstkach czy coś zawsze mogę zmyć. Tutaj jakby yy, tak decyduję, gdzie ten zapach aplikuję, czy nadgarstki, czy zgięcia łokci, jakby, żeby potem mieć możliwość jakiejś reakcji. Żeby, że podoba mi się ten Just Peach. A ja średnio z brzoskwinią, ale podoba się, jest, jest taki ładny, urokliwy, więc dobra. Co my tu jeszcze mamy? Kilka rzeczy jeszcze tu mamy. Więc to będzie też taki długi odcinek, ale tutaj tak. Przez przypadek Nux, przez przypadek Sara. Yy, te makadamia to mówiłam. Dobra, zostały dwa. Yy, coś Intense. A, Sea Intense, czyli odpadam. I Dubai Collection Musk Take Taken chyba Rose. Tu mamy szczopka. Powiem tak, moje ręce są całe słodkich rzeczy. W tym zapachu trochę z tą gorzką zielenią, tam z tyłu bakli. Jakaś trochę przypalona słodycz. Mydło jest czymś takim specyficznym, dziwnym. Do zmycia te ręce będą. A na razie powiem szczerze, nie wiem, gdzie ja bym miała, gdzie ja bym miała zaaplikować ten Musk Taken Rose z Dubai Collection, bo, bo nie wiem już. I bardzo dziwny jest ten sticky popcorn. Taki aż taką dziwną ma jakąś taką chemiczną, metaliczną, nie wiem, dziwną. W tej jeszcze dodatkowej słodyczy. Jest ta słodycz, czy taka dziwna nuta. Kurczę, muszę z tego czopka nałożyć to Dubai, Dubai Collection w takim miejscu, żebym to mogła jakoś łatwo sprawdzać. Nie wiem.
Ogólnie to wyzwanie pokazuje taką kwestię, że z większością arabskich cały czas będę to podtrzymywać nie po drodze mi, że większość jest taka sobie i że jest sens prowadzić taką serię jakościując arabskie, czy na przykład tutaj te, to konkretnie takie mini wyzwanie, właśnie celem poszukiwania czegoś naprawdę sensownego na tle tego po prostu ogroma, bo te marki arabskie rosną jak grzyby po deszczu, więc ogroma tych arabskich, znaleźć coś, co naprawdę yy, broni się. Na yy, lewej rę- na prawej ręce, tak trochę z boku, czuję coś w stylu Deliny. A ja ten delay coś tam, coś tam nie aplikowałam w sumie chyba, tylko wąchałam. Dobra, zobaczymy tu. Nie wiem, czy tu będzie mi dobrze sprawdzać się tego Dubai Collection. Mam nadzieję, że słychać na tym nagraniu, bo ja tak jestem tu z tym pudełkiem, telefon jest trochę dalej. Mam nadzieję, że słychać moje wszystkie rozważania. Dubai Collection zaaplikowałam Musk Taken Rose, jak dobrze czytam. Rozczytałam tutaj nazwę. Nie do końca. To jest taka różaność, która ma coś takiego słodkawego. Trochę jakby chciała być jakąś różą gourmand. Coś tam jakiegoś aromatycznego też tam się pojawia, jakby różne się pojawiają, ale jakby ja też mam teraz te zapachy w pobliżu, więc też może mi trochę psują odbiór. Więc chyba tego zapachu trzeba będzie jednak wrócić w innym odcinku. Gdzieś tam Dubai Collection Musk Taken Rose. Wrócić do niego trzeba będzie, bo nie wiem, na ile teraz te moje wrażenia są wiarygodne przy takim natłoku zapachów. Trochę przesadziłam, niepotrzebnie te odcinki wydłużam z czterech na, nie wiem, pięć, sześć, siedem zapachów i tak dalej. Jest słodycz i taka trochę chemiczna, ale w pobliżu mam inne zapachy, więc może jest tak, że to się tak trochę yy, tak projektuje, yy, projektuję te miejsce obok, że też psuję odbiór tego Rose Dubai Collection. Zamykam pudło. Starczy. Starczy. Jest dużo tych odcinków. Także starczy. Yy, zaraz sobie sprawdzę te, które właśnie odłożyłam. Które odłożyłam, które mi, nad którymi chcę się trochę bardziej pochylić. I zaraz powiem, co tutaj odłożyłam. Fairy Tale odłożyłam, że może dam mojej mamie. Ojejku, ten sticky popcorn odłożyłam, ale to chyba przez przypadek. Yy... Nie, coś tu podkładałam. A, ta minia to...
To trochę ta mleczność i kokos, ta minia. Minia Paris Corner. Eee, odłożyłam sobie te Pralin. Odłożyłam sobie Just Peach, to tak. I te Frenetic Delicie. Jakoś tak. No. Coś tam odłożyłam do dalszych testów. Dobra, to odłożę. Ten popcorn nieszczęsny trzeba wrzucić z powrotem. A te odłożę też. Dobra, wrzucam do pudła ten nieszczęsny popcorn. Także dziękuję za uwagę. Do ewentualnie kolejnego odcinka, a jak nie do kolejnego, bo już jest koniec wyzwania, to może do powrotu do, tego, do tej tematyki za jakiś czas, a w razie czego jest na moim kanale bardzo dużo filmów, ponad sto odcinków, seria Jakościując Arabskie.